Cześć, witajcie, z tej strony Robert, zapraszam Was dzisiaj do testu Freestyle, czy The Freestyle drugiej generacji, czyli The Freestyle dwa od Samsunga. Dlaczego podkreślam, że to druga generacja, czy też dwójka? Dlatego, że generalnie nie różni się od pierwszej generacji jakby zewnętrznie czy pudełkowo niczym właściwie. No pilot się zmienił, ale tak na dobrą sprawę, jeżeli chodzi o konstrukcję, jest to identyczne. Ciekawe, bo ten sprzęt jest tańszy niż pierwowzór i to na pewno duży plus, tym bardziej, że kilka rzeczy doszło. Natomiast przyznaję się szczerze, są rzeczy, które testuję i od razu w momencie, kiedy zaczynam je testować, zabieram się już za nagrywanie i tak dalej, żeby mieć powiedzmy już zrobiony materiał na, na zaś, powiedzmy, w trakcie, kiedy po prostu użytkuję dany sprzęt. W tym przypadku było zupełnie inaczej, w sensie zacząłem z niego korzystać, zaczęły korzystać z niego moje dzieci, my oglądaliśmy różne programy i telewizyjne, i filmy, i pograliśmy i tak dalej. I, I jakby to nagranie zostawiłem sobie na koniec, biorąc pod uwagę, że tak fajnie mi się z tego korzystało i to urządzenie pod wieloma względami jest naprawdę unikatowe. Nie jest dla wszystkich, na to zwracam uwagę, bo to nie jest sprzęt dla entuzjastów super ekranu i super głośników, natomiast jest to dla osób, które cenią sobie wygodę. W sensie chcą mieć projektor, zawsze chcieli mieć projektor i nie chcą się bawić w te wszystkie rzeczy, które są dookoła tego, tylko tutaj specjalny kabel, który będzie przesyłał odpowiednią jakość obrazu, tutaj specjalny rzut, musimy to w specjalnym miejscu podwiesić albo postawić na odpowiedniej wysokości, żeby to dawało świetny obraz, przynajmniej niezniekształcony, podłączyć głośniki, tak dalej, tak dalej. Tu tak na dobrą sprawę ograniczamy się tak na dobrą sprawę właśnie do The Freestyle'a, czyli te, tego naszego y, projektora, ale pod spodem jest zamontowany tutaj specjalny powerbank, który jest tam chyba do końca roku w zestawie w gratisie. Polecam. Bez tego uważam, że dużo traci to urządzenie. Ale zacznijmy sobie od początku. Mamy oczywiście nasz y, projektor, który jest o tyle fajny, że on jest w postaci takiej cylindrycznej i można sobie regulować to ustawienie tak na dobrą sprawę do woli, więc możemy rzucać sobie i na sufit, i na ścianę pod kątem, i możemy, jeżeli mamy gdzieś wyżej, skierować sobie to w dół, żeby było na odpowiedniej wysokości naszych oczu. Jeżeli gdzieś niżej stoi na podłodze, to można sobie zrobić w ten sposób i też ten rzut będzie prawidłowy, bo jakby najważniejszą rzeczą i kluczową cechą, powiedzmy, tego urządzenia jest to, że tu dzieje się magia sama, w sensie on automatycznie ostrzy za każdym razem, kiedy zmienimy jego położenie albo rzut na ścianę. Jest to specjalna opcja, która na dzień dobry jest zaznaczona. No i też automatycznie mamy tutaj to eliminowanie trapezowania, czyli automatycznie dopasowywanie też rzutu, czyli w zależności od tego, na jaką ścianę to jakby rzucimy ten obraz, on automatycznie dopasuje się, żeby był widoczny dla nas jak najlepiej. Oczywiście ręczną korekcję można również sobie wprowadzić, natomiast w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach przypadków jest po prostu to zbędne. W sensie kładziemy, Zasilamy sobie albo to powiedzmy z ładowarki normalnie klasycznie, albo za pomocą powerbanka i tak na dobrą sprawę zapominamy o tym i o jakichkolwiek ustawieniach. E, oprócz tego w zestawie mamy pilot. Pilot, który jest mały, taki w sensie najważniejsze funkcje ma: Netflix, Prime Video, e, Disney, e, dostęp do przeglądarki, plus minus, e, głośność, przyciski nawigacyjne i tak na dobrą sprawę tyle, mikrofon. Ale fajną funkcją jest to, że jest tutaj również ładowanie tego pilota, czyli nie musimy myśleć za bardzo o bateriach i nawet takie sztuczne światło będzie go ładowało, no tylko musimy pamiętać, żeby go odwracać sobie po prostu do góry nogami, no bo ta ładowarka jest z tyłu. Więc to jest wygodne, a natomiast no, wymaga od nas tego przyzwyczajenia, że jednak tego pilota musimy tak odkładać, ale też zwracam uwagę, no ja doładowywałem, ale ciężko mi <laughs> powiedzieć, jaki stopień jest tutaj naładowania, jeżeli chodzi o pilota, to raz, po drugie nie zdarzyło mi się, no jak już mamy baterię, to przez parę lat tak na dobrą sprawę taki pilot działa bez zarzutu. Ale fajnie, że jest to przemyślane i tak na dobrą sprawę z tego pilota nie musimy korzystać. W sensie to jest wygodne na początku przy konfiguracji, natomiast później oczywiście możemy robić to za pomocą aplikacji SmartThings, zarówno na Androidzie, jak na iOSie. Tak samo możemy rzucać obraz z telefonu za pomocą AirPlaya, czy jeżeli mówimy o zwykłym udostępnieniu ekranu bezpośrednio w Androidzie. To jest po prostu bardzo proste i nie wymaga od, jakby od nas żadnej ingerencji. No, tak na dobrą sprawę musimy mieć tylko założone konto Samsung i, i włączone to w SmartThings, żeby wpiąć po prostu ten projektor. I przechodzimy sobie teraz do tego, co tutaj mamy. Oczywiście jest możliwość wyciszenia mikrofonu, jest oczywiście H D M I w postaci takiej zmniejszonej, jest U S B C, które służy oczywiście do ładowania, czyli podłączamy sobie albo źródło zasilania, albo właśnie nasz powerbank. Są tutaj otwory wentylacyjne i tak dalej. No i tak na dobrą sprawę mamy również tutaj głośnik. On jest chyba tylko pięciowatowy, więc to nie jest jakiś szał, ale dam wam za chwilę tego posłuchać, jak to mniej więcej brzmi. Z przodu oczywiście mamy panel kontrolny, więc i wymuszenie połączenia z telefonem, minus plus, jeżeli chodzi o głośność, czy też włączenie samego sprzętu, więc można to zrobić z tego poziomu. Zwracam natomiast, o właśnie, zwracam natomiast uwagę, że o, już jest gotowy, już system się odpalił. Słychać wentylator delikatnie. Na pewno jeżeli będziemy mieli to koło siebie, to gdzieś to będzie delikatnie słychać, ale myślę, że nie jest to jakiś tam wielki problem. W tym miejscu od razu może wam pokażę, jak mniej więcej wygląda dźwięk. Co prawda nie słuchałem na nim bezpośrednio muzyki, ale włączymy sobie po prostu jakiś film, żebyście mogli posłuchać, jak to brzmi. Uważam, że jak na taki naprawdę przenośny sprzęt, który sam waży tam chyba osiemset coś gramów, to ten dźwięk jest naprawdę bardzo w porządku. Wiadomo, nie ma jakoś tutaj bardzo dużo basu, ale tak na dobrą sprawę dźwięk jest wystarczający do tego, żeby posłuchać sobie tego gdzieś na tarasie czy w pokoju. Spokojnie, jeżeli chodzi o oglądanie filmów czy słuchanie jakiejś delikatnej muzyki, na pewno sprzęt da radę. Odpalamy sobie już tam dowolny film, żebyście mogli zobaczyć. Dobra, coś tu się włączyło. Nie wiem co, ale coś się włączyło. Robimy na maksa oczywiście. To jest maks.
Jak słyszycie, ten dźwięk jest moim zdaniem w zupełności wystarczający. Jedyna rzecz, na którą zwróciłem uwagę, to to, że nie zawsze tak pilot super działa, jeżeli nie jest skierowany bezpośrednio, no jest na podczerwień, a wydaje mi się, że powinien działać troszkę sprawniej i to powinno, no mam nadzieję, że to jest połączenie bluetoothowe, tym bardziej, że sprzęt ogarnia Bluetooth, więc i pady, klawiatury możemy sobie podłączyć. Ale chcę wam pokazać to, co jest najważniejsze, bo pokazuję wam przebitki na ścianie, natomiast jeżeli spojrzycie sobie o właśnie tu i zrobimy sobie to w ten sposób, że ja się odsunę, to niezależnie czy zrobimy sobie to tu, czy zrobimy sobie to tu, to wszystko się dopasowuje, od razu mamy ostrość, więc w moim odczuciu naprawdę wygląda to świetnie, jeżeli chodzi o, e, o powiedzmy skalowanie tego obrazu. Przechodzimy dalej, tak jak słyszeliście, wentylator gdzieś tam delikatnie słychać, natomiast dużym plusem jest to w porównaniu do innych jakby projektorów, że one dużo mocniej się grzeją. Pomimo tego, że mamy tu klasyczną lampę taką zwykłą, to w momencie, kiedy go wyłączamy, również wyłącza nam się wentylator. I to jest duży plus. Nie musi on się jakoś dodatkowo chłodzić, zresztą możemy sobie po prostu go odpiąć od zasilania. Mam od trzydziestu do stu cali, maksymalnie możemy wyświetlić to sto cali, to jest chyba przy dwa przecinek osiem metra, no coś poniżej trzech metrów, więc rzeczywiście musimy już odejść troszkę z projektorem. Natomiast trzydzieści cali myślę, że, że, że i tak to jest już wystarczająco duży obraz. Zwracam uwagę, bo dużo osób o tym mówi, że połączenie dwóch takich projektorów, one nachodzą na siebie, więc ten obraz się troszeczkę jakby łączy, nie tak na jeden, na jeden, tylko ma, mamy na zakładkę. Maksymalnie sto sześćdziesiąt cali jesteśmy w stanie osiągnąć, natomiast no myślę, że to raczej już rzeczywiście dla osób, które bardzo by chciały mieć bardzo duży ekran, ale w tej cenie, bo to nie jest tani sprzęt, można kupić zupełnie inny projektor, który jakościowo jest dużo lepszy. Sam projektor ma o pięćdziesiąt procent dłuższy czas żywotności lampy w porównaniu do pierwszej generacji, czyli nie dwadzieścia tysięcy godzin, tylko trzydzieści tysięcy godzin. Ciężko mi powiedzieć, jak to jest dużo, nie korzystam na co dzień z projektora, więc nie wiem, jak to się sumarycznie zlicza. Natomiast oczywiście ten powerbank, który jest tutaj dodawany, jest świetną opcją, bo można go, tak jak widzieliście, połączyć. Natomiast no, zwracam uwagę, że każdy dowolny powerbank z Power Delivery i który daje pięćdziesiąt watów będzie w stanie zasilić to urządzenie, no bo tyle to on potrzebuje. Więc jeżeli coś takiego już macie, no to jakby dodatkowych elementów kupować nie trzeba. Zwracam uwagę, że tu mamy gwint, więc w momencie, kiedy to jest połączone i to jest stabilne, to można sobie to powiesić nawet gdzieś tam powiedzmy pod sufitem, żeby sobie zrzucić to bezpośrednio na stół i na przykład rysować. Widziałem, że ludzie tak robią, że po prostu odrysowują jakieś obrazy, które są rzucane na stół, więc jest to bardzo wygodne. Rzucić sobie na sufit, na dowolną powierzchnię. I oprócz tych wszystkich rzeczy, które są rzeczywiście tutaj świetne, fajne jest to, że mamy wbudowany Tizen na dzień dobry po prostu w zestawie. W sensie to nie jest projektor, który potrzebuje zewnętrzne źródło ekranu. Może być to oczywiście smartfon, może to być oczywiście jakieś inne urządzenie za pomocą tego H D M I, które tu mamy, ale jest wbudowana platforma Tizen, która posiada właściwie wszystkie aplikacje.
i Netflix, H B O, Showmax, Disney, ale mamy również Game Passa, czyli Xboxa, czy GeForce Now, więc możemy strumieniować sobie tutaj gry. I oczywiście jest, jest wiele osób, które mówi, że okej, super fajne to jest, natomiast jakby często występują jakieś lagi. Ja pomimo tego, że mam świetne łącze i całkiem niezłe routery, nigdy nie mam tak, że, że mam wrażenie, że jak gram w streamingu, to ten streaming jest tak, jakbym grał na realnej konsoli, więc mnie to gdzieś tam troszkę odrzuca, bo jakby czuję to opóźnienia. Natomiast wracając do samego The Freestyle'a, uważam, że to urządzenie jest trochę za drogie, natomiast to jest najlepszy sprzęt, taki najbardziej technologiczno-nietechnologiczny, który testowałem w tym roku. W sensie, tak jak y, zacząłem testować to urządzenie i miałem tam ponad prawie dwa tygodnie, no ponad dwa tygodnie, to przyznam szczerze, że skupiłem się na tym, żeby oglądać, korzystać z tego, bawić się tym w różnych miejscach, gdzieś tam nawet na dworze, jak było jeszcze trochę cieplej. Natomiast w ogóle zapomniałem o tym, żeby się skupiać na tym, jak nagrać tą recenzję i tak dalej, bo wchłonęło mnie po prostu tak mocno korzystanie z tego sprzętu, a nie jego wartości techniczne, że to jest tylko Full H D, że, że tutaj powiedzmy tylko sto cali, że ta jasność tam jest na poziomie tam dwustu trzydziestu czy dwustu pięćdziesięciu, co powiedzmy no mocno eliminuje powiedzmy korzystanie z tego projektora takiej w słoneczne dni, czy nawet w ciągu dnia gdzieś tam, po prostu będzie widać, że to jest bardzo mocno wyblakłe. Te czernie też nie są tak świetne jak na laserowych projektorach, czy tych, które są już od dłuższego czasu dostępne na rynku z jakiejś tam wyższej półki, więc jakościowo to na pewno nie stoi ani obok telewizora, ani obok tych y, projektorów, które rzeczywiście są dedykowane do tego, żeby y, oglądać na nim, y, na nich telewizję czy, czy jakieś filmy. Natomiast jeżeli chodzi o możliwości, czy sprzęt, który jest do zabrania zawsze ze sobą, podwieszenie go, postawienie go, rzucenie w dowolne miejsce i nie przejmowanie się, czy ten rzut będzie spoko, czy nie będzie spoko, bo sprzęt to sam załatwi, to to jest idealne rozwiązanie. W sensie, jeżeli wasze dzieci na przykład lubią oglądać, nie wiem, filmy na suficie, lubią oglądać gdzieś tam w jakiś, zrobić sobie jakiś namiot w pokoju i gdzieś tam rzucić sobie ten obraz właśnie w jakiejś tam tajnej bazie, to jest absolutnie kapitalne rozwiązanie. Uważam, że po prostu jest to skierowane głównie do osób, które nie skupiają się na jakości obrazu, ale skupiają się na tym, że można z tego korzystać tak na dobrą sprawę wszędzie. Nie trzeba myśleć o tych głośnikach, bo ten jest naprawdę wystarczający. Można zrobić to z telefonu, z pilota. Mamy wszystko wbudowane na dzień dobry i nie musimy się o niczym martwić. Po prostu wyjmujemy, włączamy i to działa. I to jest chyba najlepsze w tym sprzęcie. Przyznam szczerze, że nie wiem, czy bym wydał te cztery tysiące z kawałkiem na, na, ten, na ten sprzęt, bo jeżeli mówimy o mm, samych parametrach projektora, to nie są one najwyższe i to trzeba sobie otwarcie powiedzieć. Natomiast jakby ilość zastosowań dla tego projektora jest tak duża, gdzie jeżeli jesteśmy osobą, która nie zwraca aż tak bardzo uwagi na tą jakość obrazu, tylko na to, gdzie możemy to wyświetlić, w jaki sposób to możemy zrobić i że jest to poręczne, to myślę, że warto się na pewno tym zainteresować. Natomiast od razu też mówię, nie kupowałbym tego bez promocji, jak będzie, czy nie będzie jeszcze, czy później może się pojawi jakaś, bez tego powerbanka. Bo jednak jeżeli miałbym prowadzić cały czas tutaj kable i zasilać to gdzieś z gniazdka i tak dalej, to zabija jakby to, tą całą wszechstronność tego sprzętu. To rozwiązanie jest idealne, to jest siedem tysięcy osiemset, osiem tysięcy miliamperogodzin. Ja korzystałem z niego dwa razy chyba po półtorej godziny i zeszło gdzieś do połowy, czyli trzy godziny spokojnie na pięćdziesięciu procentach jesteśmy. No tak, myślę, że spokojnie. Wczoraj też miałem baterię naładowaną do pełna, wieczorem jeszcze nagrywałem. Oglądałem mniej więcej gdzieś koło czterdziestu pięciu minut, teraz też trochę tutaj i tak na dobrą sprawę zeszła mi jedna kropeczka. Czyli myślę, że te spokojnie cztery do pięciu godzin jesteśmy w stanie wytrzymać na tym projektorze. To jest w ogóle świetne, no bo no jakby ciężko przewidzieć sobie dłuższy seans niż pięć godzin z projektorem, a zawsze w międzyczasie można sobie oczywiście to podładować. Prawda, ładowanie jest tutaj dziesięciowatowe, więc jest to pewne ograniczenie, jeżeli chodzi o długość ładowania tego sprzętu niestety, bo to trochę trwa, ale no później można rzeczywiście korzystać z tego dość długo. Koncepcyjnie świetny produkt, bez dwóch zdań. Zdradzę wam też taką tajemnicę, nie wiem, czy powinienem ją zdradzać, ale ta generacja prawdopodobnie może mieć też taką fajną funkcję, która będzie powodowała, że jeżeli byśmy wyświetlali obraz na przykład na kaloryferze, bo na przykład nie mamy gdzie indziej, na firanie, na storach, które są nierówne, na suficie, który jest powiedzmy pofalowany, to jest funkcja w produkcji taka, bo widziałem efekty tego i działa to naprawdę absolutnie kapitalnie, która będzie niwelowała po prostu jakby zniekształcenia powierzchni. Co wydaje się w ogóle jakimś kosmosem, czyli jeżeli będziemy mieli pofalowaną powierzchnię czy poszatkowaną, to obraz będzie wyświetlany w ten sposób, żeby po prostu nie było tego widać, żebyśmy skupili się głównie na obrazie, a nie na tym, że ta powierzchnia jednak jest nierówna. I na koniec jeszcze wspomnę o jednej rzeczy, bo są tutaj specjalne ustawienia, które mówią o możliwości podbijania niektórych poszczególnych kolorów i to nie jest takie związane stricte jakby z ustawieniem kolorystyki, którą możemy sobie zmierzyć za pomocą telefonu, bo jeżeli rzucamy na przykład obraz na brązową ścianę, to ten obraz będzie wyglądał inaczej niż przy rzucaniu na białą ścianę. Ja też nie mam nigdzie białej ściany, właściwie wszędzie mam raczej jakieś beżowe, więc też tą korekcję musiałem zrobić. Natomiast jest dodatkowa korekcja dla osób, które na przykład nie widzą którychś kolorów. I dla nich jakby ten, ten obraz na tym projektorze wygląda zupełnie inaczej niż w rzeczywistości to powinno się jakby objawiać. I są dla nich specjalne ustawienia, które pozwalają na po prostu na jakby podniesienie, wzmożenie niektórych barw w ten sposób, żeby po prostu te ubytki w tych niektórych barwach, gdzie występuje to niektórych ludzi i podobno to jest w bardzo dużym zakresie nawet tak na świecie, ja nawet nie wiedziałem, to żeby wzmocnić te kolory na tyle, że dla nas to będzie, powiedzmy dla osób, które nie mają problemu, to będzie wyglądało nienaturalnie, ale dla tych osób będzie to wyglądało tak, jakby był to normalny film, co jest, myślę, bardzo fajnym ukłonem. Więc sprzęt bardzo mi się podoba. Uważam, że znalazłbym na pewno dla niego zastosowanie. Musiałbym jeszcze tylko znaleźć te cztery tysiące z kawałkiem <laughs> i z tym będzie pewno trochę gorzej. Dzięki bardzo, zapraszam oczywiście do kolejnych recenzji, dajcie znać, co myślicie o tym sprzęcie. Uważam, że naprawdę fajnie to przemyśleli i to jest druga generacja, która wprowadza sporo zmian. Mam nadzieję, że w kolejnej poprawią troszeczkę jakość obrazu, chociaż wiem, że tutaj no powiedzmy zamknięte to wszystko w tej jednej tubie. Będzie to ciężkie do zrealizowania, ale mocno na to liczę. Dzięki bardzo, trzymajcie się, no i pozdrawiam. Cześć.